Katarzyna Miernicka, urodzona 13 lutego 1964 roku w Warszawie, była znaną polską aktorką, głównie związaną z Teatrem Ateneum w Warszawie. Jej kariera aktorska obejmowała wiele różnorodnych ról zarówno na scenie teatralnej, jak i w filmie oraz telewizji. Zdobyła rozpoznawalność dzięki swoim występom w różnych produkcjach. Jednym z najważniejszych punktów w jej karierze było wystąpienie w serialu oraz filmie Awantura o Basię. Ponadto, była znana z roli pielęgniarki Anny Strzałkowskiej w popularnym polskim serialu telewizyjnym Klan. Katarzyna Miernicka zdobyła też uznanie jako aktorka teatralna, a jej talent sceniczny doceniany był przez widzów i krytyków. Miernicka wystąpiła również w filmie W Labiryncie, który stał się hitem przełomu lat 80. i 90. Choć odniosła sukces w aktorstwie, zdecydowała się zakończyć swoją karierę aktorską po 12 latach. Po zakończeniu kariery aktorskiej Katarzyna Miernicka poświęciła się instruktorce technik wschodnich, takich jak tai chi i qigong. Wyjaśniała, że odejście z zawodu aktora było spowodowane nadmiarem stresu, który miał negatywny wpływ na jej zdrowie. Niestety, zmarła 4 października 2023 roku w wieku 59 lat, pozostawiając po sobie piękne wspomnienia i dorobek artystyczny, który zapadł w pamięć widzom. Jej odejście jest stratą dla polskiej sceny artystycznej. Byłam dosłownie wyczerpana z energii. Zaczęłam szukać metody, która przyniesie mi ulgę, wytchnienie od rozhuśtanych emocji, a nade wszystko pozwoli złapać względną równowagę w życiu. I tak zetknęłam się z jogą i dosłownie niewiele później usłyszałam o tai chi i qigongu. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam, jak mój chiński nauczyciel demonstrował wolne i pełne gracji ruchy, ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu i radości, coś w środku mnie rozumiało, co on robił. Tak jakby moja energia życiowa, moja ki, przemówiła, znam to i chcę tego. O to mi właśnie chodziło, tego szukałam, wyjaśniała. Katarzyna Miernicka miała 59 lat. Pożegnali ją przyjaciele z Teatru Ateneum, m.in. Wiktor Zborowski, który napisał w sieci, odeszła Kasia Miernicka. Aktorka. Za wcześnie. Śpij Kasiu spokojnie. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.